Kto by pomyślał, że zwykła dynia może zamienić się w tak eleganckie i kolorowe danie na jesienny obiad. Wszystkie składniki znajdziesz w opisie filmu i ja też zawsze tam zaglądam przed gotowaniem, żeby nic mnie w trakcie nie zaskoczyło. Łyżką usuwam gniazdo nasienne z dyni, a potem obieram ją obieraczką do warzyw. Schodzi jak masełko. Ostrym nożem kroję dynię w cienkie plastry, uważając, by nie przeciąć jej do końca. Trik z patyczkami do sushi bardzo tu pomaga. Polewam dynię oliwą z oliwek, posypuję solą, pieprzem i odrobiną ulubionych ziół. U mnie najczęściej tymianek i rozmaryn. Jeśli lubisz takie proste, sezonowe przepisy, daj znać w komentarzu. Chętnie podsunę Ci więcej jesiennych pomysłów na ciepłe kolacje. Wstawiam dynię do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni Celsjusza na około 35 do 40 minut, aż stanie się miękka i lekko przyrumieniona na brzegach. W tym czasie przygotowuję sos. Cebulę siekam drobno. To ten moment, gdy w kuchni zaczyna pachnieć domowo. Na patelni rozpuszczam masło i delikatnie podsmażam cebulę, aż zmięknie i nabierze złotego koloru. Dodaję przeciśnięty przez praskę czosnek. Chwila na ogniu i już czuć cudowny aromat. Lubię ten moment. Proste składniki zaczynają tworzyć coś, co wygląda i smakuje wyjątkowo. Ścieram parmezan na drobnych oczkach. Im drobniej, tym szybciej połączy się z sosem. Na patelnię wlewam mleko, dodaję łyżkę śmietany i wsypuję starty parmezan. Sos powoli gęstnieje.
Patrzę, jak się łączy w gładką, kremową masę. Ten zapach sera z masłem zawsze kojarzy mi się z comfortfood. Doprawiam solą, pieprzem i ulubionymi ziołami. Dodaję też odrobinę kurkumy dla koloru. Czasem używam puree z dyni, gdy akurat mam pod ręką. Daj znać w komentarzu, z czym ty najchętniej serwujesz taką pieczoną dynię. Każda inspiracja się przyda. Mieszam na bardzo małym ogniu, aż sos staje się jedwabisty i gęsty. Wyjmuję upieczoną dynię z piekarnika, układam ją na gorącym sosie i od razu pachnie obłędnie. I gotowe. Dynia z chrupiącymi krawędziami i aksamitnym sosem to prawdziwy jesienny hit. Dziękuję, że gotowałaś dziś ze mną. Zostaw serduszko, jeśli też kochasz takie proste, a jednocześnie efektowne dania na ciepło.